W tym momencie przeczytam skład zespołu gospodarzy. Na bramce z numerem dwunastym Piotr Konkol, z numerem czwartym Radosław Regliński, z numerem dziewiątym Wojciech Dobek, z numerem jedenastym Maciej Młyński, z numerem dwudziestym Bartosz Stencel. Na ławce rezerwowych z numerem dziewiętnastym Remigiusz Belgrał, z numerem trzecim Sebastian Hinca, z numerem szóstym Błażej Wenta, z numerem ósmym Damian Konkel, z numerem dziesiątym Kacper Zengerski, z numerem czternastym Szymon Marszałkowski, z numerem dwudziestym drugim Damian Wojda, z numerem dwudziestym trzecim Marcin Hosz i w roli trenera oczywiście Górniewicz Piotr. Jako sędziowie dzisiejszego spotkania sędzia pierwszy Kamil Grzębowski, sędzia drugi Łukasz Kofluk i sędzia czasowy Arkadiusz Żynis.
Natomiast skład Widzewa Łódź dzisiaj na bramce kapitan drużyny to Dariusz Słowiński, zawodnik z numerem siedem Norbert Błaszczyk, zawodnik z numerem czternaście Wojciech Łasak, zawodnik z numerem dwadzieścia trzy Michał Bondarenko, zawodnik z numerem osiem Tiago Ferreira. Natomiast na ławce rezerwowych dzisiaj zasiądą bramkarz z numerem trzydzieści jeden Olek Sidakina, zawodnik z numerem siedemnaście Maciej Konewka, zawodnik z numerem dwadzieścia Przemysław Olczak oraz zawodnik z numerem dziewięćdziesiąt siedem Adrian Olszewski.
Jak najlepszej gry fair play i wszystkiego oczywiście co dobre. Zaczynamy.
No i przy piłce Dobek.
I niestety niebezpieczna sytuacja, ale na bramce jest Piotr Konkol i piękna, piękna oczywiście obrona po raz kolejny. Jak w każdym meczu dobrze spisuje się nasz bramkarz.
Do Młyńskiego, lewa strona.
Dobek z powrotem.
Stencel.
Szuka do gry. Już, już piękny strzał Stencla z lewej strony.
Młyński lewej stroną do Stencla.
Błażej Wenta lewą stroną. Szuka do gry. Ale jest Hosz z przodu z numerem dwudziestym trzecim, ale broni bramkarz. Marszałkowski, dobicie, po raz kolejny broni. I Hosz, ale niestety wysłał tar piłka się o słupek, no i wyszła poza linię końcową.
Choszcz.
Hosz z wodem jednym z prawej. Aj, zatrzyma piłkę. Jeszcze po raz kolejny zakończy strzałem, ale pięknie broni bramkarz. Hosz z lewej strony. Naprzeciw niego Ferreira. Wenta przy piłce.
Ale czysto było do...
I jest, aj, kurczę, niestety nie udało się. I złapał Słowiński. Widać starszy, doświadczony bramkarz strzelić chociaż jedną bramkę. Już daleka piłka do Młyńskiego. Młyński z przodu. Zawinął jeden raz, drugi. Uderzył i wpadła! Piłka wpadła do bramki. Aj, jednak chyba nie. Jednak Regliński.
Stencel, lewa strona, do bramki, strzał.
I strzał, ale broni Słowiński po raz kolejny gdzieś tam yy, yy, nasz Kongol chciał wznowić szybką grę, ale nie było niestety niskim, ale z lewej strony Stencel podaje, ale po raz kolejny piękną interwencją wykazuje się Słowiński. A na boisko wszedł z powrotem Olszewski. Już z kontratakiem idzie Maciej Młyński. Na lewą stronę do Stencla. Stencel! Stencel! Młyński! Ale niestety po raz kolejny nie udało się. Tymczasem Regliński! Słowiński broni po raz kolejny bardzo dobrze.
Miejmy nadzieję, że druga połowa to będzie także ciekawe widowisko jak w pierwszej połowie. I oczywiście obu zespołom życzymy powodzenia.
Marszałkowski.
Marszałkowski z wodem. Sam, sam jeden na jeden, co zrobi Marszałkowski, ale, ale, ale obok. Niestety.
Zespół z Kamienicy narzucił trochę tempa, trochę szybciej zaczął grać.
Tak jest, szybsza gra, zdecydowanie. Już z prawej strony Młyński uderza, ale po raz kolejny.
Nad poprzeczką.
Po raz kolejny. A strzelać będzie Olszewski. Piękna interwencja Konkola.
Podanie do Choszcza.
Choszcz szuka do gry, ale sam wykorzystał i aj. Bramką. Dalekie podanie do Wenty. Wenta z piłką w środku boiska. Aj, chciał podać do Choszcza, ale piłka nie doleciała. Już Marszałkowski, Marszałkowski, co zrobi Marszałkowski?
Marszałkowski.
Prawa strona Wenta! Aj, piłka nie doleciała do Choszcza po raz kolejny.
Rzut rożny dla Kamienicy.
Rozpoczyna Choszcz do Marszałkowskiego, ale blisko, blisko poprzeczki, ale, ale no niestety za wysoko. Z piłką do środka, ten e, próbuje przedrzeć się przez obronę, ale pięknie broni po raz kolejny. I zastawiony, zastawiony dobrze był Marszałkowski. Ale piękna interwencja Konkola. Już Choszcz szuka, ale Ferreira skutecznie zablokował Choszcza. Ferreira niestety, i ale obok. Aj, niestety, tam stał Olczak, uderzał Choszcz, ale już, tak jak mówiłem, Choszcz po raz kolejny z kontratakiem idzie. Choszcz, ale broni Słowiński po raz kolejny. Z drugiej strony do Marszałkowskiego. Marszałkowski z wodem, z powrotem do Choszcza. Choszcz uderza, ale Słowiński bez problemu. Ale po raz kolejny Słowiński wykazał się bardzo, bardzo dobrą interwencją. E, uderzał Choszcz. Odzyskał piłkę Wenta. Wenta do Choszcza, jest trzy na dwóch, trzech na dwóch. Marszałkowski do Wenty. Wenta staj, niestety piłka ucieka mu spod nogi. Zgadza się wszystko, ale też tam e, chyba, no może próbowali wymusić, ale tu strata. Strata w środku boiska, sam na sam Thiago Ferreira i na bramce Piotr Konkol. Już Łasek z piłką. Co zrobi, ale skutecznie wrócił do obrony Hinca. Spotkania, no już raczej w tym spotkaniu nie da się nic zrobić, ostatni strzał i to spotkanie kończy się wynikiem zero do zera w Sierakowicach.
Jeden.
Piękny mecz tak naprawdę z obu stron. Wykazały się dwie drużyny. My dziękujemy Państwu z naszej strony. To będzie w tym spotkaniu wszystko, a mecz komentował dla Państwa Seweryn Niklas.
I Adrian Patelczyk.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Jest z nami dzisiaj Dariusz Słowiński, bramkarz zespołu z Widzewa Łódź. Bramkarz, no zawodnik jeden z najstarszych dzisiaj też na boisku. Darek wykazywał się naprawdę no, wieloma pięknymi interwencjami w dzisiejszym meczu. Był to bramkarz nie do przejścia, co możecie obejrzeć sobie tak naprawdę w powtórkach. Darku, droga ciężka, mieliście troszeczkę bliżej niż Legia tutaj do nas, ale powiedz mi coś tak o tym meczu, o tych niewykorzystanych waszych sytuacjach dosłownie.
No dokładnie, spodziewaliśmy się, że tutaj drużyna gospodarzy będzie tak prowadziła mecz, tak? My się nastawiliśmy na kontrę, mamy swoje personalne problemy, ale też mieliśmy gdzieś w tych momentach kluczowych, mieliśmy swoje sytuacje. Wiadomo, mamy młody zespół i gdzieś tego doświadczenia w ofensywie brakuje, ale cieszymy się z tego wyniku zero zero, wiadomo, bramkarz gospodarzy i ja musieliśmy się dzisiaj wykazać dużymi umiejętnościami.
Tak jest, Darku, z mojej strony wszystko. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.
Jest z nami trener zespołu Widzewa Łódź. Na co dzień gra z nimi tutaj na boisku, ale z powodu kontuzji najprawdopodobniej nie zagra w dzisiejszym meczu. Trenerze, tutaj u nas na Kaszubach ciężki teren. Wynik zero do zera. Wjechali, wyjedziecie stąd z jednym punktem, zostawiacie też jeden punkt zawodnikom z Kamienicy. Trenerze, co tam gdzieś może u Was nie do końca dzisiaj zagrało, że nie udało się strzelić tej bramki, która mogła tak naprawdę przynieść Wam te dobre trzy punkty?
Eee, czy tak, byliśmy przede wszystkim nastawieni na, na grę w ataku szybkim, czyli po odbiór graliśmy bardzo nisko i staraliśmy się wyprowadzać te kontrataki, to był nasz cel. Prostymi środkami chcieliśmy przenieść piłkę na, na połowę przeciwnika. No jesteśmy dość, dość mocno teraz e, osłabieni, mamy, mamy kilka kontuzji po tej kwarantannie, mm, troszeczkę mm, się posypaliśmy kadrowo. E, dodatkowo nasz, nasz najlepszy zawodnik i strzelec Jasiu Dudek e, pauzował się za czwartą kartkę. E, dzisiaj e, w dniu meczu e, nie przyjechał z nami Olek Majesz, więc przyjechaliśmy tu w siedmioosobowym składzie. W trakcie gry jeden z zawodników też zgłosił uraz, tak naprawdę graliśmy w szóstką i e, nie mogliśmy zagrać inaczej. Musieliśmy zagrać e, tak, znając oczywiście potencjał zespołu gospodarzy i jakby atut e, własnej hali. No takie są te mecze. Ja też się uczę tej ligi, jestem, jestem w niej pierwszy sezon i, e, i czasem trzeba taką troszeczkę dyscypliną, determinacją, prostymi środkami e, funkcjonować, mm, bo my, no nie ma co ukrywać, tak trenujemy, żebyśmy e, chcielibyśmy mieć kontrolę gry, chcielibyśmy ta, ten atak pozycyjny e, grać na jak najwyższym poziomie, no ale, ale potrzebujemy na to czasu. Mamy bardzo młody zespół, tak naprawdę włączając Darka dzisiaj to, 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 to zespół U dwadzieścia jeden, większość zawodników dziewięćdziesiąty dziewiąty, dziewięćdziesiąty ósmy rocznik. E, Cieszę się, że taki mecz, mam nadzieję, ich podbuduje po ostatnich kilku porażkach. Natomiast no, nie strzelaliśmy tych sytuacji w tym ataku szybkim. Mieliśmy cztery sytuacje jeden na jeden i, mm, i brakuje być może troszkę cierpliwości, być może troszkę doświadczenia, być może jeszcze troszkę jakości, e, ale będziemy pracować, żeby, żeby jakieś takie sytuacje wykorzystywać. Myślę, że ta sytuacja w końcówce, minuty do końca, trzy na jeden, to już myślę, że już brak sił, e, ale jestem zadowolony z chłopców, naprawdę. Myślę, że taki mecz był im potrzebny, mm, z racji tego, że, że zaraz gramy, teraz gramy tak naprawdę co trzy dni, no to wierzę w to, że, że po prostu będziemy szli w górę.
Super, z mojej strony wszystko, dzięki.
Jest z nami Piotrek Konkol, pierwszy raz udziela nam wywiadu, bramkarz zespołu z Kamienicy, który no już nieraz wykazywał się pięknymi interwencjami. Dzisiaj tak zarówno jak Darek z Widzewa, pięknie Piotrek wykazywał się u nas na bramce, stał tam dobrze na warcie. Piotrek, co się dzieje, że, te, że ta ilość tych niewykorzystanych bramek, tych strzałów, których nasi zawodnicy tam naprawdę dzisiaj nie mogli wykorzystać, co, co się po prostu dzieje, że też te podania dzisiaj tak naprawdę nie dochodziły do naszych zawodników i gdzieś tam piłka dużo razy odskakiwała.
No myślę, że tutaj trzeba na początku pochwalić bramkarza tutaj drużyny przeciwnej, bo zagrał fenomenalne spotkanie. No niestety też nam brakuje doświadczenia, myślę, nie? Że tam, tam zamknięcie długiego słupka, czy po prostu zimnej krwi przy bramce przeciwnika. No trenujemy cały czas, nabieramy tego doświadczenia no tutaj na boiskach pierwszoligowych i myślę, że w przyszłości to zaprocentuje.
Tak jest, Piotrek. Ważne, że mamy jeden punkt, ale tobie życzę wszystkiego, wszystkiego co dobre. Trzymaj się. Trenerze, dzisiaj kolejny bardzo, bardzo ciężki mecz u nas w Sierakowicach. Niestety zakończyło się zero zero, a może z drugiej strony stety, bo może jest to jakaś nauczka dla chłopaków. No myślę, że ten jeden punkt, który został u nas w Sierakowicach, na pewno da dużo do myślenia, bo zawsze mamy, mamy już ten jeden punkcik więcej i gdzieś tam może wepsniemy się do góry w tabeli. Trenerze, co, co dzisiaj, co o dzisiejszym meczu?
No, przede wszystkim muszę zaznaczyć, że chyba limit, no, że tak powiem, wpadek w tej rundzie się już wyczerpał i musimy szukać zwycięstwa, bo jest to kolejny mecz, gdzie nie zdobywamy pełnej puli, ale tutaj na wstępie chciałbym przede wszystkim pogratulować trenerowi z Widzewa Łódź, który no, doskonale przygotował ten zespół. Wiedziałem, że ma problemy kadrowe. Byliśmy przygotowani na to, że zespół przyjedzie osłabiony i tu upatrywaliśmy swojej szansy. No, my mamy ten problem, że myślę, że też większość zespołów też taki ma problem, ale no, ostatnio pokrywają nam się kolejki z trawą i po prostu gdzieś chłopcy no, czasami po prostu no, odczuwają trudy tych, tych lig, tak? Przypomnijmy, że mieliśmy mecz bardzo ciężki z Legią, gdzie graliśmy praktycznie do końca o, o zdobycz punktową. Tak samo w Bojanie ciężki derbowy mecz, co prawda też przegrany, ale no, goniliśmy wynik z dwa cztery na cztery cztery, no to wszystko gdzieś tam powoduje, że te obciążenia się nakładają, plus trawa, no i tutaj no, zabrakło, zabrakło dokładności. Tutaj fajnie zaznaczył Piotrek Konkol, nasz bramkarz, że doświadczenie gdzieś tam nie, nie domknęliśmy akcji na długim słupku, oczywiście nie umieszczając bramkarzowi, tak, no bo to, co dzisiaj wyprawiał bramkarz Widzewa, to no, tylko przyklaskać, no ale mówię, my zdobywamy cenne doświadczenie.
Mogliśmy też ten mecz przegrać. Jak sobie przypomniecie moją wypowiedź z Bojanem, tam poszliśmy wa-bank. Tutaj no, zaznaczyłem, kiedy goście wzięli czas, że szanujemy ten punkt. Przede wszystkim nastawmy się na to, żeby już tego meczu nie przegrać, tak? No bo nie może nam ucieknąć choćby ten jeden punkt, no bo gdyby Widzew dzisiaj wygrał, to złapałby nas na dwa oczka, tak? A tak my cały czas mamy ten dystans tych czterech punktów, więc yy, tak jak powie, zapytałeś na wstępie, wydaje mi się, że no, trzeba tutaj patrzeć dwojako, tak? My wiemy, że w tym meczu zawaliliśmy sprawę. Eee, wszyscy, wszyscy, ja, zespół e, i bierzemy wspólnie na siebie odpowiedzialność i e, na pewno w następnym meczu będziemy robić wszystko, żeby zaprezentować się po prostu lepiej.
Życzę wszystkiego co dobre. Dziękuję.
Dziękuję.